Dzień dobry, witam was moi kochani bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Wojak, witam w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj opowiem wam sytuację, która tak naprawdę na pierwszy rzut oka wydała się banalna, ale okazało się, że sprawa jest o wiele bardziej skomplikowana. I pragnę was też przestrzec przed takimi sytuacjami, które wydają się banalne, bo może się okazać, że jest to sytuacja troszeczkę inna, troszeczkę bardziej skomplikowana. Wszystko, moi drodzy, rozegrało się w ubiegłą sobotę. Normalnie dzień jak co dzień szedłem sobie do taty na obiad i przed budynkiem zauważyłem, że samochód taty ma włączone światło awaryjne. Pomyślałem, że po prostu wynika to z tego, że jakiś tam czynnik spowodował włączenie się alarmu, bo mój tata nie używa sygnału dźwiękowego, a jedynie właśnie sygnał w postaci migających świateł. W związku z czym pomyślałem, że zaraz się przecież wyłączy i nie ma co robić afery, ale że być może mu o tym wspomnę. W momencie wejścia do klatki już o wszystkim zapomniałem, no bo jakoś tak mam, że jak coś tak bardzo lekceważę, no w sumie to tylko alarm, to gdzieś tam w miarę szybko o tym zapominam, niestety. I rzeczywiście gdzieś tam mi to z głowy wyleciało. No i oczywiście, kiedy tam już wszystko załatwiłem u nich, co miałem, chyba po 4 godzinach wychodziłem. I właśnie po tych 4 godzinach, jak wyszedłem, zauważyłem, że samochód cały czas posiada migające żółte światło. I już mi tak coś zaświtało, że coś tu jest chyba nie tak. Że chyba to nie jest zwykły alarm, bo alarm, z tego co się orientuję, wyłącza się sam po jakimś czasie. Tutaj natomiast jakaś inna sytuacja nastąpiła. Podszedłem do szyby i zobaczyłem, że na pulpicie, wiecie, bo jak się ma światło awaryjne włączone, tak migają jakby na przemian te dwa zielone od kierunkowskazów i taki gdzieś tam jeszcze na dole właśnie symbol świateł awaryjnych. I właśnie zauważyłem, że właśnie pokazuje, że światła awaryjne są włączone. A ja sobie myślę, no jakim cudem? Przecież tam nikogo nie było, szyby nie są pobite, nikt by się tam nie dostał. No jakim cudem? Dzwonię do taty jeszcze w międzyczasie, ponieważ poinformować go, że takie coś ma miejsce. Tym bardziej, no, że była to sytuacja o tyle niebezpieczna, że te migające światła mogły zużyć akumulator w samochodzie, w związku z czym mielibyśmy na jakiś czas samochód po prostu, że tak brzydko powiem, z głowy. No i tata przychodzi, otwiera i okazało się, że tak naprawdę finał bardzo mnie zaskoczył. Mianowicie mój tata używa takiego chwytaka na telefon, który przykleja się do przedniej szyby, wiadomo. I okazało się, że po prostu z niewyjaśnionych przyczyn ten gadżet spadł. I spadając, włączył światło awaryjne. No po prostu naprawdę finał mnie niemiłosiernie zaskoczył, ale też pokazuje, że paradoksalnie taka sytuacja no banalna, a alarm w samochodzie sam się wyłączy, nie ma powodów do paniki.
Mogło doprowadzić do tego, że wyładowałby się akumulator i po prostu mielibyśmy samochód na kilka tam dni wyłączony. Także przestrzegam was, jeżeli jakaś sytuacja wydaje się wam mimo wszystko banalna, lepiej to po prostu sprawdzić, żeby potem nie było żadnej przykrej niespodzianki. Cóż, moi drodzy, z mojej strony to było na dzisiaj na tyle. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze. Zapraszam do dobrowolnego wsparcia na Discorda, forum, grupę na Facebooku. Wszystkie linki są oczywiście w opisie. Do następnego materiału. Trzymajcie się. Cześć!